Dzień dobry, nazywam się Halina Głowacka i jestem z zawodu dentystką. Od dłuższego czasu zastanawiam się, co należy jeść, żeby mieć mocne kości. A mocne kości to zdrowe zęby, a zdrowe zęby to oszczędność, bo nie trzeba wydawać na ich leczenie. Może warto coś przygotować, co pozwala nasz kościec zbudować i będzie twardym, mocnym fundamentem dla całego człowieka i na całe życie. Czy podstawą jest mleko? Czy mleko powinny jeść tylko dzieci, pić tylko dzieci, a może też dorośli? Czy mleko z laktozą, bez laktozy? Jest bardzo wiele pytań, na które nie potrafię odpowiedzieć, ale oczekuję, że współpraca z dietetykiem wyjaśni wszystkie nasze wątpliwości. Jestem pewna, że dziecko to fundament człowieka, że w dzieciństwie musimy zbudować mocne kości, dostarczyć takich produktów, które pozwolą na utwardzenie całej struktury kostnej, na której później wiszą wszystkie narządy. Jeżeli nie zadbamy o ten fundament, w moim odczuciu do 7 roku życia, to całe życie dziecko jest słabsze, częściej choruje, ma skrzywienie kręgosłupa, a nie musi. Ważne, żeby pamiętać o tym, żeby wzbogacać dziecko, a nie rujnować mu jego zdrowie. Mam trójkę dzieci. Najmłodsze moje dziecko ma zdrowe zęby, ale jedno z tych zębów było leczone. Bardzo mi zależy na tym, żeby moje dzieci również poznały tę wiedzę, razem ze mną poszukały jej. Bardzo bym chciała, żeby moje najmłodsze dziecko miało zdrową zębinę, a kiedy leczyłam jej jednego ząbka, to widziałam, że ta zębina jest bardzo słaba. Dzieciństwo jest bardzo ważnym okresem do zbudowania zdrowych kości, ale całe życie możemy poprawić ich stan. To, czego jestem pewna, to faktu, że musimy pilnować swój poziom witaminy D3. Zachęcam do tego, żeby obserwowali Państwo, zrobili badanie poziomu witaminy D3 z krwi i po dostarczeniu suplementacji również po 3 miesiącach skontrolowali, czy na pewno poziom jest prawidłowy. Zachęcam do współpracy z pediatrami i do oznaczenia prawidłowego poziomu witaminy D3 dla danego wieku. Najlepiej, kiedy poziom Państwa witaminy D3 jest w środku tej skali. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego vloga i zapraszam do następnych. Dziękuję.